To są wiadomości Szczecin, co dziś w programie. Zmiany w komunikacji, Pekao Szczecin Open, Szczecin na urokliwych fotkach. Zaczynamy od trudnych informacji, ale niestety tak jak wszyscy odczuwamy skutki galopujących cen, tak odczuwa je także miasto. Przykład? Ekstremalna podwyżka za zakup energii elektrycznej na potrzeby Zarządu Dróg i Transportu Miejskiego. Jedyna firma, która stanęła do przetargu, zaoferowała swoje usługi na rok 2023 o blisko 25 milionów złotych więcej niż w tym roku. Aby szukać oszczędności, Szczecin podejmuje działania tam, gdzie może i gdzie jest to najmniej uciążliwe dla mieszkańców. Stąd decyzja o nieorganizowaniu miejskiego Sylwestra oraz ograniczeniu świątecznych ozdób na ulicach i placach. Jednocześnie Szczecin cały czas apeluje o wprowadzenie pakietu ustaw ratunkowych. Czytajcie o tym na Wiadomości Szczecin EU. Braki kadrowe oraz podwyżki cen prądu przyczyniły się również do wprowadzenia zmian w rozkładach jazdy. Nowe rozwiązania mają być kompromisem pomiędzy potrzebami pasażerów, możliwościami finansowymi miasta oraz problemami kadrowymi przewoźników. Dlatego od 1 i 5 września czekają nas zmiany. Korekty zostały wprowadzone na liniach i w miejscach, gdzie pozwalało na to napełnienie i zapotrzebowanie. Pozytywna zmiana zostanie wprowadzona na linii B, która w dni powszednie zwiększy częstotliwość kursowania w godzinach szczytu do 10 minut. Natomiast obowiązywanie wakacyjnych rozkładów jazdy w dni powszednie zostaje przedłużone dla autobusów na linii 65 oraz na liniach tramwajowych 8 i 10 do 4 września, na linii 12 do odwołania. Zobaczcie więcej na Wiadomości Szczecin EU. Do przetargu na prace, które zrewolucjonizowałyby ruch w tej okolicy miasta, zgłosiły się 4 firmy. Rozbudowa części torowej i drogowej oznacza, że oprócz części drogowej do ulicy Sosabowskiego wybudowane zostanie również torowisko, które połączy się z istniejącym w ciągu ulicy Żołnierskiej. Trasa projektowanej drogi będzie rozpoczynała się od ronda Romera i zakończy się włączeniem w ulicę Sosabowskiego. Przebudowie ulegnie również skrzyżowanie ulicy Żołnierskiej z ulicą Sebastiana Klonowica. Trasa będzie przebiegała nowym śladem równolegle do ulicy Szerokiej. Potencjalny wykonawca będzie miał 2 lata na zrealizowanie zadania. Przenosimy się na Aleję Wojska Polskiego. Jest szansa, że do końca roku będziemy jeździć po nowej nawierzchni na odcinku od węzła Głębokie do Placu Szarych Szeregów. Do postępowania na remont zgłosił się jeden wykonawca i zaproponował kwotę mieszczącą się w zaplanowanym budżecie. Trwa weryfikacja złożonej dokumentacji. Prace podzielone zostaną na etapy. Szczecin znów będzie polską stolicą tenisa. Od 12 do 18 września na kortach w Alei Wojska Polskiego będzie sportowo i na najwyższym poziomie.
To na pewno dla miasta bardzo ważne wydarzenie, chociażby dlatego, że to największy i najstarszy w Polsce turniej tej klasy.
Warto przypomnieć, że trzykrotnie Pekao Open było docenione jako najlepszy challenger na świecie. Podkreślam, na świecie. Ostatnio w roku 2016, potem w 2019, więc wliczając w to taką lekką przerwę z tytułu pandemii, co 3 lata, myślę, że i w tym roku zostaniemy bardzo wysoko ocenieni.
Jak co roku turniej to nie tylko zmagania zawodników, w tym pierwszej z setki światowego rankingu, ale także turniej artystów, tenisowy piknik dla dzieci oraz koncerty. Co, gdzie i kiedy? Szukajcie dokładnego planu na stronie turnieju. Amfiteatr, amfiteatr i amfiteatr. Trzy różne odsłony tego projektu podbiły serca jury i tym samym zwyciężyły w drugim etapie konkursu fotograficznego Szczecin Love. Okazuje się, że niedawno przebudowany teatr letni, jak widać, jest mocno fotogeniczny, a ci, którzy go uchwycili, cieszą się już z nagród. Wciąż trwa walka o kolejne, w tym drona. Zasady konkursu są proste. Szukamy kadrów pasujących do jednej z trzech kategorii: z lotu ptaka, Zielony Szczecin albo Floating Garden. Wypełniamy formularz na stronie Szczecin Love i liczymy, że nasze zdjęcie się spodoba. Powodzenia! Więcej informacji w naszych social mediach i na naszej stronie internetowej.